Cześć Maryi, cześć i chwała.
Bądźcie pozdrowieni słowami maryjnej piosenki.
Kościerska Madonno oddana ludowi, służąca Polakom przez pokolenia, oddana bez reszty swojemu Synowi, pragnąca jedynie naszego zbawienia. Matówno Kościerska i rodzin królowo, posłuszna niezmiennie Duchowi Świętemu, powierzaj codziennie rodziny na nowo swojemu Synowi i Panu naszemu. Wybrana przez Boga przed wieków wiekami, na Matkę Mesjasza, Wybawcę Chrystusa, modlitwo krocząca Bożymi drogami, zaprowadź nas wszystkich do Pana Jezusa. Matówno Kościerska i rodzin królowo, posłuszna niezmiennie Duchowi Świętemu, powierzaj codziennie rodziny na nowo swojemu Synowi i Panu naszemu. Posłuszna Duchowi od dnia zwiastowania, po krzyż ocalenia na górze Golgoty, trwająca przy Synu w godzinie konania i rozumiejąca człowiecze z wysoty. Matówno Kościerska i rodzin królowo, posłuszna niezmiennie Duchowi Świętemu, powierzaj codziennie rodziny na nowo swojemu Synowi i Panu naszemu. Radosna niezwykle, gdy Jezus zmartwychwstał, pokonał grzech, piekło i pychę szatana. Szczęśliwa, gdy uczniom się ciągle objawiał, tłumaczył, że wina grzeszników zmazana. Matówno Kościerska i rodzin królowo, posłuszna niezmiennie Duchowi Świętemu, powierzaj codziennie rodziny na nowo swojemu Synowi I Panu naszemu. Dzień Pięćdziesiątnicy pogodna, wesoła, otwarta na ducha i tak rozmodlona. O Boga Rodzico i Matko Kościoła, do wyżyn Królestwa Tyś jest wyniesiona. Matówko Kościerska i rodzin królowo, posłuszna niezmiennie Duchowi Świętemu, powierzaj codziennie rodziny na nowo swojemu Synowi i Panu naszemu.
Kiedykolwiek nawiedzamy sanktuarium Matki Bożej, Królowej Rodzin w Kościerzynie, spotykamy rzeszę rozmodlonych ludzi.
Przed jej cudownym wizerunkiem dostrzegamy żywą wiarę zgromadzonego tam ludu. To wiara pozwala dostrzec nieskończoną dobroć Pana Jezusa i Jego Najświętszej Matki, która nieustannie oręduje za nami.
Śpiewana przed chwilą piosenka jest również wyrazem naszej wiary, ale świadomi jesteśmy tego, że brakuje nam wiele, by nasza wiara była żywa, głęboka.
Dlatego, tak jak apostołowie, prosimy Chrystusa.
Panie, przymnóż nam wiary.
Apostołowie prosili Mistrza: Nauczycielu, przymnóż nam wiary. Mistrz szybko pojął, przeniknął ich serca i tak powiedział, znając ich zamiary. Gdybyście mieli prawdziwą wiarę, malutką choćby jak ziarno gorczycy, rzeklibyście morwie: przesadź się w morze, a ona wtedy byłaby posłuszna. Gdybyście mieli prawdziwą wiarę, malutką choćby jak ziarno gorczycy, rzeklibyście morwie: przesadź się w morze, a ona wtedy byłaby posłuszna. Czy słudze, który powraca z pola, pozwala Zasiąść wygodnie przy stole, czy raczej nie każesz jemu usługiwać? Dopiero potem pozwalasz mu odpocząć. Tak mówcie wtedy, gdy wszystko zrobicie, gdy swoje prace solidnie wykonacie. My słudzy jesteśmy nieużyteczni, to wykonaliśmy, co powinniśmy. Tak mówcie wtedy, gdy wszystko zrobicie, gdy swoje prace solidnie wykonacie. My słudzy jesteśmy nieużyteczni, to wykonaliśmy, co powinniśmy.
Pan Jezus mówi, że apostołowie mają służyć z pokorą, mają posługiwać Królestwu Bożemu, mają służyć tej sprawie, żeby wszyscy ludzie dowiedzieli się o Chrystusie.
Żeby wszyscy ludzie uwierzyli w Niego, żeby Mu zawierzyli. Mają robić to wszystko, co jest możliwe, a potem niech nie czekają na podziękowanie, na nagrody. Niech powiedzą, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać.
To, co Pan Jezus mówił do apostołów, mówi też do nas. Chce, żebyśmy my też, gdy zrobimy coś dobrego, nie czekali na pochwały i podziękowania, bo naszym obowiązkiem jest być dobrym i dobrze postępować.
Naszym obowiązkiem jest służyć innym ludziom.
Naszym obowiązkiem jest pomóc każdemu, kto tego potrzebuje.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości.
Widziałam dziś biednego twarz, jak czekał on na wdowi grosz, a ludzie szli, mijając go, zdziwieni, że wyciąga dłoń, a ludzie szli, mijając go, zdziwieni, że wyciąga dłoń.
Minęłam go, stchórzyłam więc i teraz mam skrupułów moc, bo widzę znów biednego twarz, jak czeka wciąż na wdowi grosz, bo widzę znów biednego twarz, jak czeka wciąż na wdowi grosz. To Chrystus Pan, to Jego twarz, On czeka wciąż na wdowi grosz. Miłujcie się, Pan prosi nas, miłujcie się, póki jest czas. Miłujcie się, Pan prosi nas, miłujcie się, póki jest czas. Przy końcu dni każdemu z nas sędzia i Pan popatrzy w twarz, rozliczy On każdy twój dzień, z miłości Bóg osądzi cię, rozliczy On każdy twój dzień, z miłości Bóg osądzi cię.
Wdzięczni jesteśmy Synowi Bożemu za Jego dobroć, za to, że przyszedł służyć i zbawić świat.
A nie po to, by mu służono. Dziękujmy Jezusowi za to, że przypomina nam o służeniu innym. Chciejmy też służyć ochotnym sercem naszym bliźnim i nie oczekujmy za to pochwał i podziękowań.
Poprośmy, żeby Pan Jezus przyjął naszą dobrą chęć pokornego służenia i dołączył ją do swojej najświętszej ofiary. Pomódlmy się teraz za tych ludzi, którzy za swoją pracę nie otrzymują żadnej nagrody, o wytrwałość dla nich, o to, żeby się nie zrażali i dalej ją wykonywali.
Panie, spraw, abyśmy umieli robić to, co powinniśmy i czynili to z ochotą.
Bez oglądania się na pochwały i podziękowania.
Kiedy niosę Tobie w darze swój dziecięcy młody wiek, promień słońca na swej twarzy, myślę sobie wtedy tak. Jaki dobry jest ten, który kocha nas, mimo naszych wad. Czego w życiu nam brak, skoro kocha nas tak dobry Ojciec nasz. Jaki dobry jest ten, który kocha nas, mimo naszych wad. Czego w życiu nam brak, skoro kocha nas tak dobry Ojciec nasz. Gdy przynoszę Tobie, Chryste, powszedniego chleba dar i dziecięce serce czyste, myślę sobie wtedy tak. Jaki dobry jest ten, który kocha nas, mimo naszych wad. Czego w życiu nam brak, skoro kocha nas tak dobry Ojciec nasz. Jaki dobry jest ten, który kocha nas, mimo naszych wad. Czego w życiu nam brak, skoro kocha nas tak dobry Ojciec nasz. Kiedy składam Ci ofiary, wino, wodę, polny kwiat, gdy podziwiam Boże dary, myślę sobie wtedy tak. Jaki dobry jest ten, który kocha nas, mimo naszych wad. Czego w życiu nam brak, skoro kocha nas tak dobry Ojciec nasz. Jaki dobry jest ten, który kocha nas, mimo naszych wad. Czego w życiu nam brak, skoro kocha nas tak dobry Ojciec nasz.